O Złotą Chochlę Starosty Olsztyńskiego. Nowy projekt promocyjny organizowany przez starostwo. Inicjatywa wpisuje się w projekt Warmia jest smaczna, którego celem jest ożywienie i promocja kulinarnego dziedzictwa regionu. Adresatem konkursu są koła gospodyń wiejskich.
Do każdego koła wysłaliśmy zaproszenie, aby wzięło udział w konkursie kulinarnym do przygotowania dwóch przepisów kulinarnych na koło gospodyń. Do końca sierpnia czekamy na te przepisy. Z tych dwóch przepisów wybierzemy najpierw 70. Ocenimy te 70 i 70 znajdzie się w nowej książce, która zostanie wydana po rozstrzygnięciu konkursu o Złotą Chochlę Starosty Olsztyńskiego.
Planowana publikacja to przepisownik kulinarny z kuchni nie tylko warmińskiej Gburki. Ma to być suplement wydanej już książki Kuchnia Świętej Warmii, biesiadnik kulinarny.
Zaprosimy 10 kół gospodyń wiejskich do finału konkursu, który odbędzie się najprawdopodobniej jesienią, gdzieś koło października. Chcemy go zrobić w Bartbo i tam zrobić biesiadę warmińską i nie tylko warmińską.
Kolejną inicjatywą promującą nasz region ma być forszmak warmiński. Przystawka na bazie śledzi, ziemniaków i cebuli, popularna na naszych terenach, zwłaszcza w XIX wieku. Współczesną autorką tego specjału jest Marlena Tubis. Punktem wyjścia pasztet ze śledzia.
Moi panowie powiedzieli, że już mają dosyć próbowania tego pasztetu ze śledziem, więc przydałoby się mięso do tego. Ja mówię, ależ proszę was bardzo, więc trafił do tego pasztetu zmielony boczek.
I tak powstał wraz z pasztetem śledziowy dwusłój warmiński. Istnieje od niedawna, a już wyróżniony został na ostatnich targach żywności regionalnej w Olsztynie. Nominowany jest także w 14. edycji konkursu Róża Regionów w kategorii produkty specjalne.